Jest miasto Międzyzdroje.
dziewięć lat młodszy jest Sudolski, jest też wyższy o pięć centymetrów od swojego rywala i o dziewięć centymetrów ma większy zasięg ramion, bardziej doświadczony, jeżeli chodzi o zawodowe walki, jest jednak Ederson de Macedo.
Ruszył od razu do przodu Sudolski, trafia teraz mocno!
Jest dużo ciosów trafionych Łukasza Sudolskiego, klei się do Polaka Ederson Macedo. Jest presja. Chce pokazać bez wątpienia, że jest najlepszym półciężkim w Babilon M M A. Również w parterze, ciekawe. Pamiętajmy, to jest dziewięćdziesiąt trzy kilogramy, to jest waga półciężka i teraz jest seria młotków na stronę Christiana Macedo.
Trafia!
Nie przechodzi gardy Sudolski, nie udało się. Odrzucony teraz przez Brazylijczyka nogami, ale doskakuje z serią kolejnych ciosów Sudolski, jest kolano. Bardzo dużo walki w tajskim klinczu, czym nie bylibyśmy.
Podłączony Macedo i to może być koniec tej walki! Trafia po raz kolejny Pcheła!
Osunął się na siatce Macedo, ale jeszcze odgryzł się dwoma sierpowymi. Nie udało się uśpić Brazylijczyka, przynajmniej póki co Łukaszowi Sudolskiemu. Jest kolejne kolano, trzeba bić te podbródkowe, trzeba trzymać tam naciąg na jedną szyję i bić kolejne podbródkowe.
Piekielnie mocno teraz sierpy lądują na tułowiu Macedo. Ale odgryza się Macedo i ma teraz swój moment Brazylijczyk.
Uwaga na łokcie, już tam jeden rozciął porządnie Łukasza Sudolskiego. Skleja się teraz Łukasz Sudolski do swojego rywala. Próba wywrotki, jest Sudolski w pozycji górnej w parterze.
No i drugie obalenie.
Co pokaże z gardy Brazylijczyka Sudolski? Co Ederson Macedo pokaże z pleców?
Musi to przerwać sędzia Piotr Jarosz, ponieważ te łokcie były bite w tył głowy.
Don't do it.
Zwraca na to uwagę Brazylijczykowi polski arbiter.
Łukasz, gotowy jesteś? Wszystko ok? Ok, we started. Start.
Już możemy powiedzieć, że za takie właśnie pojedynki kochamy M M A. To jest nieprawdopodobna walka, a mamy dopiero drugą rundę.
No już litry krwi tutaj wylane przez Macedo i Sudolskiego. Sudolski nosi teraz karmazynową maskę.
Ale nie przestaje bić.
Wyciągnął rękę.
Nie przestaje bić. Dagestańskie kajdany Łukasz Sudolski bije.
To może być za moment koniec.
Jeden, drugi, trzeci raz Edersona Macedo. pięćdziesiąt osiem sekund do końca. Jeszcze jest czas, żeby ten pojedynek w drugiej rundzie rozstrzygnąć. Przygląda się bardzo uważnie Piotr Jarosz i uznaje, że na razie Ederson Macedo się broni.
Kolejne ciosy na głowę Brazylijczyka spadają w tym momencie i to może być za dosłownie sekundę koniec tego starcia. Jeszcze skręcił się Macedo, ale kolejne ciosy.
Cały czas jest kontrola tej jednej ręki Brazylijczyka i to jest otwarta droga do tego, żeby bić.
Koniec tego pojedynku!
I Łukasz Sudolski bił.
Łukasz Sudolski!
Mistrzem wagi półciężkiej Babilon M M A zostaje Łukasz Pcheła Sudolski!